Drodzy Państwo, przed chwilą z całą delegacją zwiedziliśmy naprawdę imponujące miejsce, schron, jeden z wielu schronów, które w mieście Helsinki mają zapewnić schronienie mieszkańcom w razie jakiejś sytuacji związanej z bezpieczeństwem. Zapoznaliśmy się z całym schematem funkcjonowania systemu schronów i schronień tutaj w Finlandii, działaniami i tym, jak działają służby w sytuacji zagrożenia. To jest miejsce, które jest w stanie pomieścić to, w którym jesteśmy, sześć tysięcy osób. W przedstawiciele służb odpowiedzialnych za bezpieczeństwo mieszkańców powiedzieli nam, że w Helsinkach mamy około dziewięć tysięcy miejsc w schronach na sześćset tysięcy mieszkańców. W całej Finlandii, która liczy około pięć i pół miliona mieszkańców, tych miejsc schronienia jest w ponad cztery miliony. W reszta, jak nam mówią, będzie prawdopodobnie w sytuacji zagrożenia po prostu walczyła w obronie swojego kraju. To jest imponujące wyzwanie. Te schrony są w normalnym czasie w, po prostu przeznaczone do użytku komercyjnego, ale są ścisłe procedury, które wskazują, co robić w sytuacji zagrożenia. Każdy wie, gdzie jest schron, do którego powinien się udać. W, zapoznaliśmy się z systemami wentylacji, z systemami magazynowania paliwa, w, które też za, zabezpieczają możliwość przebywania w tym schronie przez dłuższy czas. Mamy się czego uczyć od Finów w tym zakresie. W, nasi gospodarze pokazali nam aplikacje ratunkowe w telefonach, które informują mieszkańców o zagrożeniu, a jednocześnie pozwalają na kontakt w sytuacji zagrożenia w odpowiednio szybki ze służbami. To jest też niesamowite, że oni, mając już taki poziom w opracowania i, i przećwiczenia tych wszystkich procedur związanych z obroną cywilną, ochroną ludności, uczą się też, o czym nam opowiadali, choćby od Ukraińców, w, którzy dzisiaj przeżywają te zagrożenia w takim realnym, bardzo namacalnym kontekście. Mówili nam, że strażacy, ratownicy odpowiedzialni za obronę cywilną z Ukrainy przekazują im dzisiaj: macie za mało sprzętu, jeżeli będzie realne zagrożenie, potrzebujecie więcej karetek, potrzebujecie wyposażenia balistycznego, ochrony balistycznej dla strażaków, nie tylko hełmów, które ochronią przed ogniem czy przed innymi zagrożeniami, ale po prostu takich, które pozwolą pracować na polu walki, w kamizelek kuloodpornych. W, podobno teraz te zakupy tutaj przez obronę cywilną są, są prowadzone. Zapoznaliśmy się z tym, jak finansowany jest ten system schronów, w, jak w samorządy, jak lokalne jednostki samorządu terytorialnego w, muszą być przygotowane do tej ochrony ludności, do tej obrony cywilnej. Jest jakaś niezwykła, niezwykła sprawność tego systemu, jest jakaś spójność tego systemu, która może być wzorem dzisiaj chyba nie tylko dla Polski, ale dla wielu państw w Europie. I to, że mogliśmy to zobaczyć, że W, że wiemy, jak i od kogo się uczyć. Mam nadzieję, będzie dobrym prognostykiem też na realizację tej naszej ustawy o obronie cywilnej i ochronie ludności, którą żeśmy właśnie przyjęli. To powtórzę raz jeszcze, to jest imponujące technologiczne przedsięwzięcie, ale jednocześnie wyraz ogromnej troski państwa o swoich obywateli, o ich bezpieczeństwo, w, o to, żeby czuli się, przecież te drzwi zabezpieczają i przed wybuchami, i ta skała zabezpiecza przed atakiem nuklearnym, w, są drzwi przeciwchemiczne, w, na tle których stoimy, śluzy. To jest, to, to jest naprawdę duża rzecz. Mam nadzieję, że to nie tylko ja przyjadę zapoznać się z tym, jak ta ochrona ludności praktycznie tutaj działa, ale że posłowie i też samorządowcy będą obficie korzystali z doświadczeń Finów w tym, w tym zakresie. Naprawdę mamy się od kogo uczyć. To, to co dzisiaj usłyszeliśmy od przedstawicieli miasta Helsinki, jest naprawdę imponujące, bardzo inspirujące. Także myślę, że to bardzo pożyteczna taka robocza część, część tej wizyty. O polityce i o politycznej części wizyty rozmawialiśmy wczoraj. Rozumiem, że odkąd rozmawialiśmy, państwo nabrzmieli znów jakimiś pytaniami dotyczącymi politycznej rzeczywistości.
Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o to, że rzeczywistość może w temacie, tylko to jak daleko jesteśmy za Finami, co, ile by nam zajęło czasu, żeby dojść do takiego poziomu jak oni, jeżeli chodzi o obronę cywilną?
Jeżeli byśmy się bardzo postarali i wydali na to bardzo dużo pieniędzy w sposób świadomy, myślę, że kilka lat to jest minimum. W, trzeba rzeczy pozamawiać, trzeba rzeczy zbudować. My oczywiście idziemy w tym kierunku, tak? Wymagamy od tych, którzy stawiają nowe budynki, żeby garaże mogły pełnić podwójną funkcję, a więc być schronieniami, ale schronienia czy miejsca schronienia to nie schrony. To nie takie miejsca jak to, w którym jesteśmy, które jest w stanie zapewnić funkcjonowanie ludziom na bardzo podstawowym poziomie przez bardzo w, nawet długi czas, jeżeli będzie taka potrzeba. Bardzo ciekawy jest też ten wątek nie tylko inwestycji, które trzeba ponieść, ale również szkolenia ludzi. Tutaj przedstawiciele miasta Helsinki odpowiedzialni za to mówili nam, że w sytuacji zagrożenia w około trzydzieści procent osób obsługujących taki schron to są ludzie, którzy są po prostu urzędnikami, którzy zawodowo się tym zajmują, a siedemdziesiąt procent około, czy nawet osiemdziesiąt procent czasami, to są przeszkoleni wolontariusze. To są ludzie, którzy wiedzą, co mają robić, wiedzą, jak kierować ruchem ludzkim, wiedzą, jak reagować w różnych sytuacjach. Każdy ma swoje role, one są wyćwiczone i tutaj bardzo trafna uwaga padła, bo ja zadałem pytanie w naszym gospodarzom, czy to jest tak, że w, obrona cywilna, ochrona ludności jest elementem systemu edukacji. Oni powiedzieli, że system edukacji jest częścią ochrony cywilnej, obrony cywilnej i ochrony ludności. Jest dokładnie odwrotnie. Wszystko podporządkowane jest bezpieczeństwu i, i doprowadzenie do tego, żebyśmy też mentalnie byli przygotowani na życie w takim świecie, do jakiego oni się przygotowali, zajmie więcej niż kilka lat. Natomiast trzeba gdzieś tę podróż zacząć. Jeżeli za dziesięć lat mielibyśmy w Polsce ten poziom zabezpieczeń, to uważam, że klasa polityczna, finansująca, decydująca tego typu przedsięwzięcia zrobiłaby dobrą robotę. Ale już dziś musimy robić to, co możemy. Aplikacje, takie jak oni mają, tak? Ta aplikacja sto dwanaście, czy ta aplikacja w, dedykowana ochronie ludności, obronie cywilnej, w edukacja w szkołach. To jest naprawdę dzisiaj dla nas ważne w kraju, w którym jak zawyją syreny, wszyscy myślą, że jest rocznica kolejna, tak? Bo z tym nam się to kojarzy, a nie kojarzy nam się to już dzisiaj zupełnie z niebezpieczeństwem. To są inne czasy, jak słusznie powiedzieli nasi gospodarze, mamy takich sąsiadów, oni się nie zmienią. Mowa tu o tych, których mamy w, za naszą wschodnią granicą i dobrze by było, żebyśmy zdążyli, wierzę, że jest na to szansa, być mądrzy przed szkodą, oby nigdy nie nadeszła. W, oni w to inwestują, bo wiedzą, że ludzie są dla nich najważniejsi. W, I my musimy to też pokazać naszym obywatelom, że oni są dla nas najważniejsi, ich życie.
Panie marszałku, Sąd Najwyższy Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych wysłała na decyzję P Z K W z sierpnia tego roku też chodziło o skończenie kampanii
Tak. Tak.
To było do przewidzenia taka decyzja, że akurat jak trafił do tej właśnie izby, ale tak.
Ja wielokrotnie wypowiadałem się, mówiąc o moich wątpliwościach co do statusu Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych. Nic się w, nic się w mojej ocenie nie zmieniło. Natomiast w tej chwili to P K W i Ministerstwo Finansów są gospodarzami tej sprawy. W, rozumiem, że kluczowa jest w tej chwili decyzja Państwowej Komisji Wyborczej. Ministerstwo Finansów będzie wykonywało decyzję Państwowej Komisji Wyborczej. Państwowa Komisja Wyborcza to jest niezależny organ powołany przez prezydenta, wie co ma robić, no i pewnie słuszną decyzję podejmie. Ja co do statusu powtórzę raz jeszcze Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, z którą miałem do czynienia, jak Państwo wiecie, kilkakrotnie w ciągu tego roku, mam bardzo poważne wątpliwości.
Będzie wniosek o list gończy dla Marcina Romanowskiego. Cały czas się ukrywa, nie wiadomo gdzie przebywa.
No, to jest kolejny przykład i kolejny przypadek, gdy jakiś polityk poprzedniej władzy, zamiast zrobić to, co zrobiłby każdy Kowalski, każdy Nowak, czyli stawić się przed organami państwa, które mają prawo go wezwać do określonego zachowania, do określonej czynności, chowa się, ukrywa, ucieka, kręci. W, to nie tak powinno wyglądać. To znaczy, przecież jasno i wyraźnie mówili nam przez osiem lat, jeżeli ktoś jest uczciwy, nie ma się czego obawiać. Jeżeli jesteś uczciwy, to wyjdziesz oczyszczony w, z tego całego procesu i będziesz, wyjdzie na twoje. Natomiast chowanie się dzisiaj przed aparatem państwa, nie stawianie się na komisjach śledczych, unikanie przesłuchań, naprawdę źle o nich świadczy i naprawdę świadczy przeciwko nim. W, no bo jeżeli, jak mówię, nie mieliby nic do ukrycia, no to przecież przeszliby, przyszliby i stawili się przed wymiarem sprawiedliwości. Jeżeli będą w ich ocenie niesłusznie aresztowani, a nie mają nic sobie do zarzucenia, to później będą mogli żądać odszkodowania za to aresztowanie. Żyjemy w państwie prawa. Wreszcie. Więc ja to, to, to ukrywanie się, to stawianie się ponad prawem, to traktowanie siebie inaczej niż każdego innego obywatela uważam za przejaw jakiejś niemoralnej pychy i takiego wywyższania się klasy politycznej, która ucieka przed odpowiedzialnością. Nie powinno to tak wyglądać i, i to jest też zły przykład, który dzisiaj jest wysyłany do wszystkich obywateli. Mam nadzieję, że prawo zwycięży i że sprawiedliwości stanie się zadość. Również w tym przypadku. Zarzuty wobec pana Romanowskiego są bardzo poważne. Są bardzo poważne, dotyczą wielu milionów złotych, które, co gorsza, miały być wykorzystywane na rzecz najsłabszych, a były wykorzystywane po to, żeby silniejsza była partia polityczna i środowisko polityczne pana Romanowskiego, pana ministra Ziobro.
Się tłumaczą, że to jest element obywatelskiego niebezpieczeństwa.
Sprzeciwu wobec władzy.
Sprzeciwu.
Ciekawe w takim razie, jak postawią granice tego obywatelskiego nieposłuszeństwa i kto będzie decydował o tym, w jakich momentach posłowie PiSu, bo rozumiem, że to ich dotyczy ten, to, to, to wyłączenie się z systemu powszechnie obowiązującego w Polsce prawa, a gdzie nie. Czy jeżeli, nie daj Boże, jakiś polityk Prawa i Sprawiedliwości skrzywdzi kogoś fizycznie, to też będzie mógł uciekać przed wymiarem sprawiedliwości i nazwiemy to obywatelskim nieposłuszeństwem? Czy jeżeli kogoś potrąci i zabije? Czy jeżeli ukradnie komuś na ulicy sto tysięcy złotych, albo co wydarzy się coś innego, to wtedy też będą uciekali przed policją, mówiąc, że to jest obywatelskie nieposłuszeństwo? Pytam teoretycznie, ale jeżeli ktoś stawia się ponad prawem, to chcę zrozumieć, jakimi, jakie instancje będą decydowały w tej sprawie. Czy ich tylko własne sumienie? To, co oni proponują i to, co mówią, rzeczywiście to powiedzieli, bo to jest naprawdę absurdalne, to to oznacza anarchię. To oznacza wypowiedzenie posłuszeństwa państwu, to oznacza stworzenie jakiegoś wewnętrznego państwa, wewnątrz państwa, które będzie, w którym o wszystkim będą decydowały sumienia polityków Prawa i Sprawiedliwości. My mamy w Polsce kodeksy, mamy prawo, mamy prokuraturę, mamy wymiar sprawiedliwości. Ja rozumiem, że dla kogoś może być dolegliwe, że po ośmiu latach jest rozliczany z tego, co robił. Ale prawo obowiązuje wszystkich, nie ma co do tego wątpliwości. Natomiast oburzające jest to tłumaczenie, że to jest obywatelskie nieposłuszeństwo. Jeżeli jest organy państwa doszły do wniosku, że doszło do złamania prawa, obywatelskie nieposłuszeństwo w, można było wykazywać pod rządami P R L-u w, albo jeszcze w innych, ale słuchajcie, jaka jest granica tej pychy? Jaka jest granica tej pychy, która pozwala ci powiedzieć, ja będę sędzią w swojej sprawie, nie, nie dotyczy mnie prokurator, nie dotyczy mnie policja, nie dotyczy mnie kodeks, który dotyczy każdego Kowalskiego i Nowaka. To jest oburzające i myślę, że ludzie to w, słysząc o tym, widząc to, ocenią to we właściwy sposób. A, a, a organy państwa, mam nadzieję, że zrobią wszystko, co do nich należy, bo nie można się z państwa naśmiewać. Nie można się z państwem bawić w kotka i myszkę, nie można państwa ośmieszać w ten sposób, jak oni to dzisiaj próbują robić, zapominając o tym, że to jest ich państwo.
Bardzo dziękuję.
I kiedyś będzie tak, że ktoś zrobi coś na ich szkodę i na ich rzecz, a później będzie chował się przed wymiarem sprawiedliwości, mówiąc, że to obywatelskie nieposłuszeństwo. Oni nie umieją odwrócić tej figury w sobie no i zobaczyć, że dzisiaj nie nas krzywdzą, nie robią przykrość obecnie rządzącej ekipie, tylko destabilizują państwo i doprowadzają do sytuacji, która ostatecznie ich samych uderzy, w, jeżeli dalej będą szli tą drogą. Nie idźcie tą drogą. To jest mój apel, który dzisiaj do nich kieruję.